Bonjour mordeczki, ja jestem Vaqu, a ze mną dzisiaj jest pewna osoba, której jeszcze nie znacie.
Michał.
No, nie powiem całego niku, bo zajmie nam to cały odcinek. O, nagrywam już trze- po raz trzeci, tak?
Albo dłużej.
Trzeci.
No to jest już nasza trzecia próba.
Tak, trzecia próba. To ja, to ja jestem technikiem i w ogóle tego wszystkiego. No, ogólnie, e, teraz wyjaśnienie. E, na, mieliśmy zamiar nagrać i właśnie to robimy, Megamana X pięć, przy, przy czym Michał mnie do tego bardzo zachęcił, zgodziłem się, ponieważ jest to mój kumpel. E, link do jego kanału, w, w którym zagrał chyba dwie części, czy nie wiem, jakoś tak.
Nakręciłem dwa perfect runy.
Tak, mów głośniej, bo znowu będzie. No, dobra. No i co by tu mówić? Te, w linku pod filmikiem będzie... Nie, poczekaj. W opisie filmiku będzie link do twojego kanału, do, w sumie do mojego nie trzeba, i do kanału Ready Guys Play, z którym, gdzie nagrywam z Bandziorem, co pewnie go znacie, co ty robisz?
Okej. Chyba nie podłączyłeś sobie sławek.
Aha, no dobra, to teraz taki fej trochę zrobię, teraz, teraz będzie słychać głos, dźwięk znaczy się, chwila. No dobra, teraz będzie słychać dźwięk. Trochę spieprzyłem, dobra, nieważne. No, e, więc bez dalszego gadania e, zaczynamy, co? Dawaj. To ja jestem głównym komentatorem, ponieważ ja strasznie nie, nie, nie ogarniam w tą grę i Michał...
Mega... Bardzo lamił.
Tak, bardzo lamię, dobrze, że tego nie widzieliście. No i Michał będzie grał, a ja będę komentatorem. No, to więc zaczynamy. Michał, operator.
Mega Man X pięć jest platformówką wydaną przez Capcom, na pewno ich znacie, choćby z Devil May Cry. No i tyle na początek. Zacznijmy! W końcu.
No, teraz zacznie się przewijaniem. Ile to było?
Tak, standardowo.
siedem sekund?
Mhm.
Dobra, nieważne.
To są nasi dwaj główni źli, oni są źli, bla bla bla.
Bardzo źli!
Jak cholera.
<laughs> Cholera.
Tak, i ta ściana tekstu ma dla mnie bardzo duże znaczenie, z tym, że żadne. Kolejna ściana tekstu. Miasto zostało zaatakowane, musimy ich uratować.
Sorry, że... Ej, nie, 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 ja. Sorry, że nie dajemy wam przeczytać, ale po prostu Michał już tyle razy to przeszedł, że mu się nie chce, ale że...
A poza tym tłumaczyć tego też nie mam zamiaru, bo
A jakbyśmy mieli każdy tekst za tak po pięć sekund, żebyście sobie to przeczytali, to by nam zleciał godzina odcinka, nie?
nawet gdybym miał to czytać albo tłumaczyć, to też by zajęło dużo czasu.
Mm. Jak...
A
Nie, szczerze to możecie nas poprosić, to nagramy tak z, z, samą e, grę.
nie, nie trzeba, ja mogę wyjaśniać, o co chodzi w skrócie.
No dobra, to będziesz wyjaśnił.
Fabuła X pięć nie jest wcale aż taka skomplikowana.
E, pewnie teraz się zastanawiacie, czemu nie gram, nie co z tego, że będę lamił, nie, ale to dlatego, że nie mam przyjemności grać w tą grę, ponieważ nie wychodzi mi, musiałbym się najpierw nauczyć nią grać, żeby ją polubić. Tak samo miałem z innymi platformówkami, żeby nauczyć się, znaczy się, ja sam lubię dochodzić do niektórych.
Ja sam lubię e, dochodzić do niektórych e, wniosków w grach i wolę sam je e, się nauczyć w nie grać, więc nie mieć się i tak za zło, że nie zagram. No ale jak będziecie chcieli, to mogę zagrać w następnym odcinku z Michałem.
Zresztą to nie będzie jakiś mega profesjonalny let's play, bo nie mam zamiaru wyjaśniać absolutnie wszystkiego, zważywszy, że postacie są dwie i każda ma różną mechanikę. A ja jako X gram źle.
No właśnie.
I moim wielkim przeciwnikiem będzie zaczynająca się gra.
<laughs> Mój G T dwieście dwadzieścia. Tak.
Nie serio, auć.
O, zginie.
Tak.
Zginiesz, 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 zginiesz.
Zawsze mi się to udawało, tylko nie tym razem. To znaczy, że to podejście będzie udane. Klątwa let's playera, moi drodzy.
Myślałem, że to jest boss z tymi nogami.
To jest y, taka pseudostatua wolności?
Jak chcecie, to możemy wrzucić ten taki urywek z naszej gry, bez komentarza, bez dźwięku z, z gry, jak grałem i jak Michał grał w poprzednich rundach, jak będziecie chcieli.
Będziecie mieli straszną bekę, ja miałem.
Ale bez, ale bez głosu.
Cześć X. No to co?
A ja tam najlepszy głos robię.
Gadanie, gadanie, gadanie.
Już go rozwaliłeś?
Nie, dopiero się pojawia.
No.
To się nazywa...
<laughs> Ty jesteś jak Chuck Norris, ty rozwalasz wzrokiem.
Ja, ja mogę bardzo... Mogę teraz powiedzieć, Japończycy lubią dużo okrągłych eksplozji. A to jest Sigma.
Ej, no miałeś tłumaczyć.
To nie ma... To akurat nie było nic...
Koniecznego.
Tak. Dziękuję.
Bym...
Witam cię w komentowaniu.
A!
Sigma ma tylko te dwa ataki, jeden, który pewnie pokażę niebawem, zważywszy, że ma bardzo mało życia. O, to właśnie on. Take the rainbow, motherfucker! Trafię go? Yes!
A, masz trafić tylko w to, tak?
He's dead.
To tam gębę.
Tak, muszę trafić w to coś, co wychodzi z jego ust. <laughs>
Spoko.
To takie działko, z którego on pluje.
Ej.
Ta stacja kosmiczna wybuchła i runie na ziemię i zniszczy wszystko i my ją musimy powstrzymać.
No.
I takie tam.
Okej.
Więc potrzebujemy wielkiego działa, które ją po prostu zestrzeli.
Dużo ich, dużo.
Wielka ściana tekstu, wielka ściana tekstu.
To wygląda jak ten, jak maszyny w e, Asasynie, które trzeba skonstruować.
Być może.
Tak, minuta czterdzieści siedem, całkiem nieźle. Zapisujemy.
Ile tu da?
Trochę się grało w to.
A, bo to jest ogólnie pliki z twojego tego.
Tak, i mamy, tak, mamy tutaj bossów do wyboru, ale żeby fabuła szła do przodu, musimy pokonać tych czterech po lewo. I dopiero później będziemy mogli iść do tych po prawo. A jak będziecie mieli szczęście, to nawet po pokonaniu tych czterech będziecie mogli już udać się do końcowych poziomów. Więc weźmy pierwszego z brzegu.
Czyli Miśka Grizzly, pedobira.
Taką wielką łapą.
Do sami wiecie czego.
<laughs> If you know what I mean.
Już chciałem to powiedzieć, ale mnie wyprzedził.
I tak, jesteśmy na wielkim pociągu, musimy go rozwalić.
A, skułeś się. A, a, Wider, skułeś się.
Ja się zawsze kuję na tym.
Skułej się, skułej się, skułej się, skułej się, skułej się. Mam nadzieję, że wszystko teraz pójdzie po mojej myśli, po twojej też.
Po mojej na pewno nie, bo to ja gram. Klątwa Let's Playera. Gdy nagrywasz, wszystko idzie ci dziesięć razy gorzej niż powinno.
No dokładnie, no. Się dziwicie, dlaczego ja tak słabo gram.
No mi się już, już lamie. Mi się nawet klawisze na, na klawiaturze mylą. Boże, jak to zabrzmiało.
Ja jeszcze nic nie widzę dziwnego.
Ahuha!
Ha, hu, ha.
Ahuha!
<laughs>
O nie!
Gdzie on pojechał?
Czuję, że zginę. Dzięki, że się tniesz, gro. Apteczka, apteczka!
Zginiesz, zginiesz, zginiesz!
Wiem, że to całkiem prawdopodobne. Ahuha! Ale to chyba jest checkpoint. O, fuck.
Fider!
No ale i tak zaczynam od tego momentu. Hej, spójrzcie na te kloce na górze. Wyglądają całkiem bezpiecznie, prawda?
<laughs> Nie ma nic z tym dziwnego. Chciało się.
Tak, zaczynająca się gra. To będzie mój przeciwnik. Myślicie, że poziom trudności, <laughs> ha ha ha, wcale nie.
A, jakbyście, jak chcecie,
Dobra, ale a ten dupek mógłby umrzeć.
jak chcecie, to też mogę swoje nagrać, ale słabo daje, nie chce mi się. Już widzę.
Nikt się do tego nie zmusza.
No, nikt, tylko jak widzę, nie będę
Duża apteczka. Nie sądzę, błagam was, nie, nie każcie mu tego robić. On psychicznie nie wyrobi.
<laughs>
To nie jest tak, że w następnym poziomie to zaczynanie będzie mi naprawdę przeszkadzać. A jeszcze mi będzie.
A nie płakuj.
Nie, ale ty zobaczysz, co będzie u... w następnym poziomie, do którego mam zamiar... Mi się po prostu przedawkuję przez to. Nie chcę się tym męczyć.
Hydry. I one instahealują nas.
<laughs> Jak to wyglądało?
To instahealuje nas. Mam jeszcze dwie sekundy, żeby... Ostatnia sekunda! Nie! Uff.
Przecież jakbyś nawet w, w, w ostatnim...
Wiem.
Jakbyś to przeżył?
Przeżyłem. Jakoś. Jakoś mi się udało.
No.
Kabum!
Kabum, kabum.
No i już idziemy do bossa i pewnie zginę przy nim, tak jak poprzednio, bo nie mam pełnego życia. Te samochody są naprawdę nudne. Piu, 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 piu.
Dobra, skończy się to, bo to było tak woli tak, tylko tak za, e, pokazania wam, że możemy jeszcze tak nagrywać to z, tą, z tej gry, tak?
Jak będziecie chcieli zobaczyć, czy się z tym męczę, to piszcie.
No, ogólnie... Ach. To możemy nagrać to jeszcze...
Jest.
O, dobra, to może... Dobra, to ten, jeszcze następny level i kończymy.
Łaryninego. Jak sobie życzysz. No ty jesteś tu szefem.
Bo... Tak, jestem Stefan, o.
A ja mam katar.
Musisz to umieć.
Więc będę siorbać. Wybaczcie, już pewnie to zauważyliście.
Ja pierdolę, już wiem co będę przycinać.
Nie, nie, nie odważysz się. Jak ty to przytniesz, to ja będę bardzo rozczarowany.
To jest smutne, to nagrywać.
Ma być dla beki.
Ale się ścina, kurwa.
No wiem, to jest mój największy przeciwnik. Toczę zaciekły pojedynek zacinającym się...
Ja pierdzielę, jaka...
Wow! Go naprawdę przycięło. O lol. To idzie źle. No to mnie widzi, nie aż taki straszny. Fuck you.
Fuck you, bitch.
Nie, dobra, ja przy nim teraz... A, nie, nie mam tego, okej. Dobra, to już po mnie. Albo nie. Nie, może, może jeszcze mi się uda.
Nie, dobra, zabij. Dub.
Aaaa!
Ale fart, ale fart.
Jeden piksel energii. Jeden, tylko jeden.
To był naprawdę fart. Patrz jak dyszy.
No wiem, no tak zawsze, kiedy mam mniej niż połowę życia. Jest okej.
To był naprawdę porządny dysz, dysz.
Wiem, że to było porządne. Znaczy... Boże, nazywać cokolwiek porządnie jest błędne.
Bełęładene.
Cześć, Dynamo! Tak, on nas wyzywa, jest bardzo arogancki i takie tam. I, i prędzej czy...
Taki typowy zły bohater, typowy zły, zły ten.
I tak zostanie po dupie na końcu. A, i pierwsze co zrobię, to wejdę sobie w ustawienia, bo muszę coś jeszcze zmienić, zanim wejdę w ten poziom.
Mhm, grafika.
Nie, nie, nie.
Boże, na, na skuterze jedzie.
Tak. Właśnie dlatego tutaj za ciężko się gra. Ja chcę Rapid Fire.
Możesz teraz wyjaśnić, co to jest.
Rapid Fire to sprawia, że nie musimy naciskać bez przerwy strzelania, tylko wystarczy, że przytrzymiemy przycisk strzału i będziemy po prostu nawalać.
Ale lami.
Wiem, ja...
Masz to po mnie.
Nie, to jest poziom, w którym każdy lami, nawet najlepsi. A że gra chodzi jak chodzi, to już w ogóle będzie... Wow, wow, wow! <laughs> To się nazywa fart! Ludzie! Ratunku! Ale to już koniec, już koniec!
Dobra, ciszej mów, ciszej, przycisz trochę grę.
Alleluja, to już koniec. No. Huh. No, skoro już... Piu.
Piu.
Piu. Piu.
Piu. Piu, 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 piu.
Piu, piu shot. Najpotężniejsza broń w historii. A to jest najbardziej przerąbany ruch w tej grze. Kuenzan. O, Siezowie. Mamy tych biedaków do uratowania.
Okej.
Mam double jumpa.
Aha. Co ten żółty?
Musimy go uratować. On mi daje życie i odnawia mi życie.
Thanks!
I ich jest tutaj całkiem sporo.
Aha, to jest ten super, ten, nie, to nie.
A to gówno...
On wygląda... Gunwo. Wraca się gunwo.
Tak, to jest... To jest gówno, rzeczywiście, to jest gówno, to jest wkurzające gówno, jest go tutaj... Dobra, to też nie pomaga. To jest gimmick taki, że musimy uderzać w to, żeby otwierać drzwi. I to nie jest wkurzające do momentu, aż nie będą po dwa takie na jedno przejście.
Kiedy będzie boss w tej rundzie?
Będzie. W każdym poziomie jest boss. Swoją drogą ten nie, nie należy do najprostszych. Nie, przechodzenie tego jako easy było koszmarem, ale że mam Kuenzana, więc nie mam problemu z... O, właśnie dlatego ci przeciwnicy są równie wkurzający. A fakt, że to coś mam nad głową, też nie pomaga.
I... Baby.
O. Dzięki.
Fart, to był fart.
Nie wiesz, to się zazwyczaj pojawiało wtedy, jak on we mnie strzelał i ja nie mogłem się ruszyć. O.
Deng.
I te, tego typu gimmick jest najgorszą rzeczą w tym poziomie. Bo musicie otwierać oba mniej więcej w tym samym czasie.
Wybaczcie mi za tą kartę graficzną.
Nie, to nie chodzi o kartę graficzną, ta gra po prostu chyba nie lubi, kiedy się ją nagrywa. Wiem, bo jak ja nagrywałem u siebie, to też mi trochę wolno chodziła.
To już nie wygląda tak zabawnie, prawda? I nie jest zabawne. Jeszcze tylko gra się zatnie, będę musiał zapauzować.
Ehm, teraz pytanie, czemu Michał pewnie nagrywa? No ja zgaduję, może zadaję takie pytanie sobie. Ehm, z głosem, czemu nie nagrywa z głosem?
Mój komputer...
Ponieważ to troll, no.
Mój komputer to troll. Dziękuję. Podłączę do niego mikrofon i najpierw stwierdzi, że on jest podłączony, po czym się okaże, że wcale nie.
E, nie, to tak działa, że podłączę do niego mikrofon, okaże się, że, mikrof- że głośniki nie są podłączone, jak mikrofon nie jest podłączony, e, a kiedy podłącza głośniki, to wtedy nic nie działa i przy tym jeszcze ten, się komputer zacina.
Jestem... Mój komputer jest genialny. I... Oho. Dobra, po prostu przeczekam aż efekt zacinającej się gry przeminie. I to już jest... Mój Boże.
Oh God, why?
No oh God, why? Nawet nie masz pojęcia. Ja tu pewnie zginę. Znaczy, na pewno tutaj zginę. Albo gra się zatnie. Jedno z dwojga. Teraz.
Ale te kolce wcale nie...
Na żywioł!
Te, te kolce wcale nie, wygl- nie wyglądają groźnie.
Nie szkoda, one mnie zabijają na raz. O, nie, bo i tak się za chwilę odklei.
No, czemu ty bijesz w niego?
Wszystkiego po trochu!
Mm.
Lepsze, nie mogę go trafić Kuenzanem.
Łęzą.
Ale już jesteśmy przy bossie.
To?
No, już prawie. Już ostatni gimmick, który muszę przejść.
<laughs> To to.
Dobra, to się nie da. Nie wiesz lub nie, ale za chwilę te klucze wyskoczą i drzwi się zamkną. O właśnie. I to może wkurzać. Ale że mam osiem żyć, więc mogę sobie trochę na Adlerze poginąć.
Boss.
Natürlich.
Warning. Boże, ja widziałem ten twój gameplay z tym takim dziwnym, co rzuca kulkami.
Shadow Devil?
Szał, szałol.
Może go jeszcze nagramy w ramach bonusu.
No.
Będę mówił, jak bardzo bolą mnie palce.
W tyle skakania.
Cześć Adler, możesz mnie zabić, albo ja zabiję ciebie.
Jeden z was zginie.
Właściwie to jest jedyny boss, który, który jest jakimkolwiek większym wyzwaniem. Bo walka z nim jest dość dynamiczna. Jeśli się chce omijać wszystko, co on robi.
Jak ty, jak ty, jak wyczuć, że on bije tym ciągiem?
On zawsze bije przed siebie i w górę, i w dół.
A, czyli tak po bokach. Tak.
W górę, w dół, a kiedy uderzy o ziemię, zamienia się w kulki, które po prostu suną po powierzchni.
Takie. Aha, czyli you are dead.
No.
You are dead. You, you, you are.
No, ma tylko życie na poziomie czwartym.
Pozdrawiamy ekonomistów.
Są tacy, którzy mają na całą długość, szerokość ekranu pasek życia. Znaczy w rematchach na końcu tak jest. A Kuenza ma to do siebie, że może niszczyć te kulki, albo i nie.
Ciekawe.
Wow, wow, zio, zio, ziomek, zio, ziomek. Zabierz go?
Już ma połowę życia. <laughs> Został jego Kuenzanem. You're dead, you're dead, you're dead. Dziękuję. No i Adler jest historią i przez długi czas nie musimy się z nim żużerać.
Kłe, kłe, kłe.
A, teraz chyba właśnie będzie walka z, pierwsza walka z Dynamo. No, mogę ją nagrać przy okazji, to, to będzie żałośnie proste. Mission report.
Yy, no, ja i tak to przytnę.
Bla bla bla, obiecałem wiem, chcę life upa.
Du, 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 du.
Tak, na swoją nową broń. Mogę zapisać i zapiszę, bo czemu nie? Uwaga, Dynamo przyszedł zebrać pierwsze kopy w dupę. Nie, wierzcie lub nie, ale Dynamo nie jest wcale aż takim trudnym bossem. Znaczy, jego druga forma jest już trochę gorsza. I z niej właśnie nagrywałem Perfect Runa, ale ta pierwsza zobaczycie sami. I muzyka w walce z nim jest naprawdę świetna. No i Dynamo, wiem, wiem, pokonasz mnie, bla bla bla. Tara, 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 tara.
On się nie rusza. O, dobra. Loli, to tylko tyle?
Nie, właściwie to... O lol, o lol. O, dziękuję, że wreszcie to zrobiłeś. W drugiej formie strzela dwa razy. A ta pierwsza... Au. Nie idzie mi. You dead, you dead, you dead. Au, a.
O, pokonał się.
He's dead.
No i by było to na tyle, nie?
Tak.
No więc y, teraz przejdzie do głównego.
Tak jak myślałem, jesteś silny, bla bla bla. I tak jeszcze się spotkamy i tak złoję mu dupę po raz kolejny. No jeśli nagramy następne odcinki.
Oczywiście, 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 perhaps.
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 Najpierw to musimy zobaczyć, jak wyszło nam z tym.
Okej.
Dostałem life upa, więc zapiszę grę.
Dobra, zapisz to.
No i mogę nacisnąć F dziewięć.
Jeżeli byście chcieli, to mogę zagrać, już się poświęcę. No ale dobra, więc dziękujemy wam za bardzo serdecznie za to, że byliście, oglądaliście nas, że nie wyłączyliście fi filmu po dwóch sekundach. Mam nadzieję, że tak nie było. Ani po czterech, ani po sześciu, ani bla, bla, bla. No i ogólnie filmiki nasze się mogą jeszcze pojawić, oczywiście, jeżeli tego będziecie chcieli. No i do zobaczyska. Mówił do was Vaqu i...
Michał.